Dobrze wpytam.
Oj, są tu. Nad nami. O kurwa, ale otwarta przestrzeń to jest.
No wiem, wiem. To wyczekajmy może z maską. Wyczekamy z maską?
Ja już nie mam maski.
A ja już nie mam maski, no też to.
Na wprost mam typa.
Znaczy mam końcówkę.
Leży. Tam, za murem.
Mhm. Tu jest osłonka jakaś. Patrz, idzie do nas typa.
Dobrze, w naszą stronę. Wow! Dobra, to jest huge. Klaster leci na nas.
Osłania mnie. Klaster.
Do budynku, do budynku.
Dobra, dostałem trochę, ale się uzupełniam na luzie.
Biegnie koleś. Jest za kiblami, za kiblami.
Tam jest koleś. Za tym.
Zabij go. Ostatni to jest.
To tam jest. Tam jest koleś. Na znaczniku.
Dobra, dobra. Ba, nie, nie, nie. Do budynku, do budynku.
Jest! Dobij go, on ma mało.
Nie widzę go. A dobra, widzę go.
Tam jest. Dobij
Leży, leży, leży. Za gaz, za gaz, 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 gaz.
No dalej już, dobijaj go.
Yeah!
Jest! <laughs>